Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel. Jerozolima jest dziś stolicą i największym miastem Izraela o powierzchni stu dwudziestu trzech kilometrów kwadratowych. Ale nie zawsze tak było. Do dziewiętnastego wieku miasto liczyło jedynie kilometr kwadratowy i było otoczone murami zbudowanymi przez Sulejmana Wspaniałego w szesnastym wieku. Dziś jest to Stare Miasto, do którego prowadzi osiem bram, z czego jedna jest zamurowana. Stare Miasto w Jerozolimie to jedno z najczęściej odwiedzanych miejsc na ziemi. Znajdują się tutaj miejsca święte i zabytki ważne dla chrześcijan, Żydów i muzułmanów, takie jak Bazylika Grobu Świętego, gdzie znajduje się grób i miejsce ukrzyżowania Jezusa, Ściana Płaczu, czyli pozostałość po świątyni jerozolimskiej, najświętszego miejsca dla Żydów, a także kopuła na skale, trzecie co do świętości miejsce dla muzułmanów. Stare Miasto dzieli się dziś na cztery dzielnice: żydowską, ormiańską, chrześcijańską i muzułmańską. Każdy kwartał ma swój niepowtarzalny klimat, miejsca i zapachy. Jeśli czas na to pozwoli, to dobrze zwiedzić je wszystkie. Po Starym Mieście najlepiej poruszać się z przewodnikiem, gdyż łatwo się tam zgubić w wąskich i zawiłych uliczkach, a natłok historii i zabytków może przytłoczyć nawet najlepiej przygotowanego turystę. Najnowsza dzielnica Starego Miasta to dzielnica żydowska, gdyż odbudowana została po wojnie sześciodniowej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, kiedy Izrael ponownie odzyskał całą Jerozolimę. Domy przy wąskich uliczkach tej części miasta zamieszkałe są przez religijne żydowskie rodziny lub miesz-, mieszczą jesziwy, szkoły studiowania Tory czy synagogi. Spacerując po okolicy można zaobserwować, jak mieszkańcy dzielnicy żydowskiej zajmują się swoim codziennym życiem, podejrzeć studentów w jesziwach czy dzieci bawiące się przed domami. Tymi wąskimi uliczkami można dotrzeć do ściany płaczu. Dzielnica muzułmańska stanowi ogromny kontrast z dzielnicą żydowską. Jej ulice są bardzo ruchliwe i zatłoczone, a sprzedawcy na suku, czyli bazarze, sprzedają wszystkie rodzaje produktów. W przeciwieństwie do innych dzielnic, w których sklepy zazwyczaj sprzedają produkty religijne lub atrakcyjne turystycznie, tutaj można kupić prawie wszystko, co można sobie wyobrazić. W tej części mieści się kopuła na skale, która znajduje się dosłownie nad ścianą płaczu. Turyści w wyznaczonych godzinach mogą zwiedzać plac przed Złotą Kopułą i meczetem Al-Aksa, ale nie mogą wchodzić do środka tych świętych dla muzułmanów budowli. W części chrześcijańskiej Starego Miasta znajduje się około czterdziestu świętych miejsc dla chrześcijan, a na ulicach spotkać można wielu księży, zakonników i pielgrzymów z całego świata. Ta dzielnica powstała wokół Bazyliki Grobu Świętego. Dzielnica ormiańska to najmniejsza dzielnica Starego Miasta o populacji około dwóch i pół tysiąca Ormian, starożytnej społeczności, która mieszka tu od ponad dwu tysięcy lat.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego niezwykłego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w kolejnych naszych transmisjach spacerów po Izraelu. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału na YouTube Anis Pol Travel oraz do obserwowania nas na Facebooku i śledzenia naszej strony w w w kropka izrael dwadzieścia cztery kropka p l. Zachęcamy również do zakupu naszej książki Sababa, czyli Izrael z przymrużeniem oka, którą dostać można w naszym sklepie internetowym Sababa, dostęp z portalu Izrael dwadzieścia cztery.